Cześć, witaj. Dzisiaj zaczynamy nasz cykl edukacyjny. Od czego powinniśmy zacząć? Zmiany zaczynamy oczywiście od siebie, natomiast najważniejsze przekonanie, którego musimy się wyzbyć, to to, że opinia innych ludzi jest ważna. Owszem, w wielu sprawach opinia naszych najbliższych jest dla nas istotna, natomiast w bardzo wielu nie powinna ona być tak ważna, nie powinna mieć takiego znaczenia, jakie my przypisujemy takiej opinii. Jeżeli chodzi o rodzinę, no to warto by było, żeby opinia była dobra. Natomiast jeżeli chodzi o obcych nam ludzi, to absolutnie nie powinna mieć ta opinia dla nas żadnego znaczenia. Nieważne, czy to będzie coś dobrego, czy to będzie coś złego, nie powinniśmy brać tej opinii za bardzo do siebie. Najważniejsze jest to, co my o sobie myślimy. Spójrzcie teraz na mnie. Na pewno znajdziecie milion rzeczy, żeby, wiecie, obrzucić mnie błotem. Czy tam, no, z powodu wyglądu, z powodu mimiki, z powodu, nie wiem, zębów, szminki, która jest krzywo pomalowana na ustach, czy koszula jest nie taka, czy nie wiem, no coś jest na pewno ze mną nie tak. Więc nie chodzi o to, żebyście teraz pod tym wideo tam obsmarowały, co ze mną jest nie tak. Natomiast chodzi o to, żebyście zobaczyły coś. Czyli jak skończycie oglądać to wideo, zaczniecie robić coś innego, zajmiecie się swoim życiem i pomyślcie sobie po kilku godzinach albo następnego dnia, jak długo myślałyście o tym, co jest ze mną nie tak, albo co zrobiłam źle, albo co źle powiedziałam. No zastanówcie się, jak długo. I na to pytanie musicie sobie odpowiedzieć za kilka godzin albo jutro. I ja Wam powiem, po wyłączeniu tego wideo po prostu zapomnijcie o tym. A dlaczego? Dlatego, że każdy człowiek jest skoncentrowany tak naprawdę na sobie. My myślimy o sobie jako o części wszechświata, ale najważniejszej osobie na świecie, którą wszyscy powinni, którą wszyscy powinni się interesować i się interesują. I zaczynamy sobie myśleć, że inni ludzie mogą o nas rozmawiać. A tak naprawdę ci ludzie przede wszystkim chcą rozmawiać o sobie. Jeżeli mówią o kimś, w szczególności negatywnie, to dlatego, że chcą sami poczuć się dobrze. I jest mnóstwo takich ludzi i to niestety bardzo często też są kobiety. Oczywiście nie mówię, że mężczyźni są niby w tym lepsi, natomiast bardzo często kobiety, w szczególności jeżeli chodzi o sferę wizerunku, jeżeli chodzi o kwestie ciała, są okrutne i no niestety dowalają innym kobietom i to tak naprawdę konkretnie. A ja zachęcam Was do tego, żebyście przestały o tym myśleć, co powiedzą od Was inni, bo to naprawdę nie ma znaczenia. Jeżeli same ze sobą czujemy się dobrze, jeżeli wiemy, że jesteśmy wartościowymi kobietami, to zmieniamy swoje życie i zmieniamy też swoje otoczenie. Ponieważ jeżeli chcesz zobaczyć, jaką osobą jesteś, to najlepiej to zobaczysz, patrząc na pięć najbliższych Ci osób. Czyli jeżeli spojrzysz na swoje życie, na te osoby, z którymi spędzasz najczęściej czas, to zobaczysz, na jakim etapie Ty jesteś. I co najważniejsze, nie przejmujemy się tym, co mówią inni, ponieważ bardzo często ludzie są zazdrośni. I jeżeli widzą, że nam wychodzi coś lepiej, to chcą sprawić, żebyśmy nie były takie szczęśliwe, żebyśmy nie poczuły, że wychodzi nam lepiej, to trzeba nam po prostu, wiecie, wbić jakąś szpilę. W szczególności kobiety wbijają szpilę innym kobietom. To jest naprawdę bardzo przykre. Jest takie powiedzenie, że w piekle jest specjalne miejsce dla takich kobiet. Natomiast nie przejmujmy się tym. Ważne jest to, co my myślimy o sobie. I bądźmy dla siebie dobre. Powtarzajmy sobie codziennie, że jesteśmy wartościowe takie, jakie jesteśmy. A opinia innych nie ma najmniejszego znaczenia. Także do zobaczenia następnym razem.